Dzień dobry, cześć i czołem. Tutaj mister Schizolec z nieświeżym już właściwie materiałem z gry Slender. Tak. Slender. Jest to gra horror. Nie no, proszę, nie będę wam tłumaczył, o co chodzi w Slenderze. W każdym razie jest to mój pierwszy materiał, który wrzucę. I chciałbym się wam pokazać z jak najlepszej strony, tak. Już zacząłem za sztywno. Dobra, rozpoczynamy rozgrywkę. Zadanie proste, znajdź osiem kartek w czarnym, ciemnym lesie, w którym goni cię potwór, a ty masz tylko latarkę, jesteś małą, bezbronną dziewczynką. Po zakończeniu tej rundy dzwonię do Brukseli. Szanowanie praw dziecka. Pff. Kto o tym w ogóle jeszcze myśli? Dobra, na razie lajcik, nie mamy żadnej kartki, więc on nas nie goni. Nie ma chyba żadnych problemów na razie. Chyba. Maybe. <laughs> Nagrywam ten materiał już piąty raz. Nie no, serio. Na początku Audacity nie działało, potem zapomniałem, że nie włączyłem Frapsa. Tak, takie podstawowe błędy były jednak. No ale cóż. O, tak. Najpierw zawsze sprawdzam łazienki. Później jak będziesz miał kartki w łazienkach będzie kartka, to, to on cię złapie, no. Zawsze jak tu wchodzę, to dopiero zaczynam się bać. La, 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 la. Czy w łazience jest kartka? Tutaj powinna być. W tym, w tym, na prawo tym, o. Nie ma? Ale jajo. E, tu ja muszę się streścić, ja czas straciłem. Ten, chociaż zaraz, może gdzieś tutaj jeszcze będzie, no bo... Nie ma. Ja nie mogę. Teraz będę biegał do tych baniaków, bo to... Ale odjazd. Pierwsza moja runda Slendera. I tak się stało, no po prostu masakra. Ale ona dyszy, po prostu. Ja nie wiem, ludzie normalnie biegają na kilometr, na dwa kilometry. Ona przebiegnie sobie pięćdziesiąt metrów i dyszy jak hipopotam. Parowóz. <laughs> O jest, hipopotam parowóz.
Tam, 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 tam. Początkowo ten film miałem nagrywać z kolegą i byśmy się razem darli jak dwie małe bezbronne dziewczynki. No ale cóż, wypadło mu coś trzy razy pod rząd i... Bo postanowiłem w końcu nakręcić to sam, bo ile można czekać, nie? O Jezu, stresuję się. Naprawdę się stresuję, do tego się boję. Mówię, ile ja się naczytałem o tym Slenderze, ja po prostu, ja dostaję jakiejś paranoi, no. Paranoi, paranoi w czystej postaci, po prostu wszystkie te legendy o Slenderze, te dokumentacje na YouTubie, to jest chore, to jest dla mnie chore. Ta muzyka, Jezus Maria, ta muzyka. To się dla mnie źle skończy. Ostatnio mam jazdę na horrory. Oglądam horrory i gram w horrory, czytam ho horrory. Masakra, masakra. Czekaj, czy będziesz tu kartką będzie? Jest kartka! O, o. Oj, przepraszam, jeśli ktoś czyta te kartki. Jezu! Choć w to wątpię, bo chyba wszyscy je już znają, to... Przepraszam, że tej drugiej nie pokazałem. A... Oj, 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 ucieka, uciekam, uciekam, uciek. Za, zaraz, coś tu nie gra. A, ja w złą stronę biegłem. Ludzik. Jesteś tam? Dobra, jesteś, nic nie mówiłem. Szanuję to, Slender. Beastman. Możesz tam sobie stać, byleś mnie nie gonił. Muzyka w Slenderze czyni cuda. Bez tej muzyki to Slender byłby właściwie grą denną, a tak to człowiek może srać w gacie. Dzisiaj nagrywam z komentarzem, pewnie jutro wrzucę. Obrabianie filmu na YouTube to jest po prostu mordęga, ale czegoś nie robi, nie? I, i, i jeśli trzy osoby, które przypadkiem <laughs> znajdą ten film w odmętach internetu, napiszcie komentarz. Napiszcie komentarz, co zrobić, żeby filmy były lepsze. Albo wywalaj stąd, schizo, masz złe filmy. Tak, dokładnie. I tak, ja to przyjmę, ja przyjmuję każdą krytykę, no co za problem później usunąć film na YouTubie razem z kanałem, schować się w kącie i, i, i płakać całymi dniami. No żaden problem.
Dum, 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 dum. Biegnę po lesie ciemnym. Ogarnia przerażenie mnie, ale Slendera najbardziej w świecie boję się. Mówię, tak jestem podjarany, że się boję popatrzeć na moje prawdziwe, za moje prawdziwe plecy. Creepy Tree! Creepy Tree! Moja ulubiona lokacja w Slenderze. Nie wiem czemu, strasznie mi się podoba. Takie drzewo. Głębokie. W ten tekst trzeba się wgryźć po prostu. <laughs> Teram, teram, tam, tam, teram, tam, tam. Okrągłe przedmioty w tej grze, albo takie, które trzeba omijać, a najczęściej trzeba omijać, są gówniane, bo tak sobie omijasz, omijasz. O, drzewo, drzewo, drzewo! Ominę sobie drzewo i nagle bum, Slender. No, dokładnie. Omijam drzewo. O kurde, o kurde! A nie mówiłem? Okrągłe przedmioty w, to, w tej grze są do dupy. O, on tam stoi, on tam stoi. Widzieliście go? Tam stał po lewej stronie drzewa? Po lewej. Tak, po lewej stronie drzewa. O Jezu, o Jezu, o Jezu. Au! Czy to nie dziwne, że w lesie stoi ten samochód? Znaczy właściwie nie, bo tu mógłby przyjechać jakiś grzybiarz yy, z jakąś budką. Nie, ale dla mnie dziwniejsze jest to, zostawia na przykład wielki jakiś krąg z miedzi, nie? Jak to się nazywa? O, teraz mogliście zauważyć, było napisane help. Jezus Maria, to muzyka. O, o, on tu jest, on tu jest, on tu jest! Dobra, dobra, luzik, luzik. Ciekawe, czy zdążę zdobyć jeszcze jedną kartkę. Byłoby miło, tak właściwie. Naprawdę byłoby miło. Tak, tak, tak. Szczerze <laughs> byłoby miło. Jezu, jestem tak przerażony, że nawet nie wiem, co mówić. No, gdybyście mnie bardzo się chyba nie zamyka. Nie no, nie jest takich, co sobie odpuszczają. Ale ten, ale... ale... Kartko! Always watch. A! O Jezus Maria! Damn. Dobra, żegnam się z wami, tu mister Schizolec. Papatki.